Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tkwi w twoim wnętrzu, czekając, aby wybuchnąć jak wulkan? Każdy z nas ma w sobie tę nieodkrytą moc, gotową do działania. Wyobraź sobie drzewo, które pomimo trudnych warunków i burz wciąż wzrasta ku słońcu, sięgając nieba. Tak samo ty masz w sobie siłę, by przezwyciężyć wszelkie przeciwności. Pomyśl o sportowcach, którzy godzinami trenują, by osiągnąć swoje cele. Każda kropla potu, każdy zraniony palec to krok bliżej do marzenia. I ty możesz taką drogę obrać. Pamiętaj, że każdy wielki sukces zaczyna się od małego kroku. Niech twoje marzenia staną się twoim celem, a każdy ruch, który wykonasz, przybliża cię do zwycięstwa. Nie czekaj. Dziś jest dzień, kiedy możesz zacząć budować swoją przyszłość. Weź los w swoje ręce i wyjdź na swoją ścieżkę. Jesteś architektem swojego sukcesu. Twoje marzenia czekają na ciebie. Sięgnij po nie.